W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
W opuszczonym zakładzie stolarskim pod Poznaniem trzydziestolatek zbudował narkoplantację. Wpadł, bo w końcu policję zaprowadziły do niego ślady, które zostawił. Hodowca został już zatrzymany. Niedźwiedź Balu, trzy żółwie i krokodyl już nie wrócą do cyrku, w którym były maltretowane i wykorzystywane. Katarina S. i Sebastian S. zostali skazani na rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na trzy lata. Muszą także zapłacić karę grzywny i pokryć koszty procesu. Co więcej, przez pięć lat nie będą mogli wykorzystywać zwierząt w cyrkach. Butik cyrkularny został otwarty w Poznaniu. Można do niego przynieść odzież, która jest nam niepotrzebna. To piąty tego typu sklep w Polsce. Część dochodów ze sprzedaży towarów przeznaczona jest na potrzebujących. Ponad czterystu zawodników bierze udział w fiałce wolej, która rozpoczęła się w czwartek w Poznaniu. Na listach startowych znajdują się zawodnicy z Libanu, Ugandy, Brazylii, Ukrainy i Polski. Imprezę rozpoczęły turnieje młodzieżowe.